Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bździu. O!
O tak, siemano, siemano, witajcie widzowie, z tej strony Melek, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina 3. Witajcie, witajcie, poczekajcie, zabiję tylko tego chłopczyka, co tutaj zaczyna. Juniora już nie ma, ci dalej, kurde, tutaj buszują. Oczywiście, jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, zachęcam do zostawienia suba na tym kanale i łapeczkę i komentarz pod tym filmem koniecznie musicie zostawić, a teraz oczywiście udajemy się.
No byku,
Będziemy wykonywać misję Niech żyje sztuka, a dokładnie chodzi o to, że musimy zrobić przedstawienie, żeby wywabić z ukrycia Dudu. Ale pierwsze musimy zwerbować jakichś kuglarzy z trupy maskonurów, więc zobaczymy, co tutaj u nich słychać. Witam, witam. A co się tutaj dzieje?
Ładna melodia, tylko strasznie smutna.
W takim razie oddaję mój nastrój. Czego tu szukasz?
Kuglarzy.
Szukam maskonurów. Dobrze trafiłem?
Nie mamy na czynsz, daj nam spokój.
Chyba zaszła jakaś pomyłka.
Przepraszam, myślałam, że właściciel kamienicy najął kolejnego oprycha, żeby zmusił nas do opłacania rachunków.
Chcę wam dać pracę.
Nie chcę od was żadnych pieniędzy, wręcz przeciwnie. Jestem gotów wam zapłacić, o ile zgodzicie się nagłośnić nową sztukę Madame Iriny.
Och, obawiam się, że to niemożliwe. Od czasu, kiedy zaśpiewaliśmy balladę o kapłanie Hemmelfarcie, któremu w głowie tylko kurwy i żarcie, przyczepiła się do nas banda grubego.
Co to za jedni?
Zwykłe oprychy na żołdzie kościoła. Teraz pełno takich band.
Grozili Nisi. Powiedzieli, że przytną jej szpiczaste uszy.
Aj.
Nie pozwalają nam występować.
Ja się nimi zajmę.
Przeganiają gapiów, niszczą instrumenty, a ostatnio bez przerwy czatują pod domem. Nie wiemy już, co mamy robić.
Ja się nimi zajmę.
No dobrze, a pomożecie mi z tą sztuką, jeśli załatwię, żeby Gruby i jego koledzy się od was odczepili?
Oczywiście, że tak, ale to nie będzie łatwe. Z nimi nie sposób się dogadać.
Ja się z nimi dogadam.
Spokojnie, są inne metody.
Metody miecza. Dobra, widzowie, i udajemy się do tej bandy grubego. O, chyba już nawet widzę ich. Witam, witam.
To wy jesteście...
Ej, gruby, patrzaj no. Zdaje mnie się, czy on ma kocie oczy.
Na jak?
Ano ma. Widać mu matkę koty na dachu dupczyli. <laughs> Czego szukasz w mieście Wiecznego Ognia, brudasie?
No ta. Nie wiem, nie sprawdzałem. Nie pytałem.
Zostawcie maskonury w spokoju.
Te gnidy, co obraziły hierarchę Hemmelfarta? Co go od kurwiarzy wyzwały? Prędzej naszczam do świętego znicza.
No to już przygotuj tego znicza.
Niech no tylko zejdą poety niedojebane. W dupy im te flety powsadzam, bluźnierco. Wtedy co piardną, to nową melodyjkę zagrają.
Ale ten jest dowcipny.
Zapłacę wam, a wy stąd pójdziecie.
Co ty zrobiłeś, kretynie?
Dobra, dawaj, dawaj.
Ale i tak nie ruszymy dupy. No może tylko Johan skoczy po wino, jak już ma za co.
Nie lubię, jak się mnie oszukuje.
No i co, pobijesz nas?
Ej, co ja zrobiłem? Czemu ja im dałem kasę? Za szybko kliknąłem. Jakbyś zgadł. Ja myślałem, że akcji użyję.
Jakbyś zgadł.
To odzyskam sobie tą kasę. Chodźcie, chodźcie.
Nie! Zostawcie go mnie!
Gruby pójdzie od razu.
Jeszcze się poddać.
Nie. Co jest, kurwa? A ja chcę ich zabić. Kurde,
Ale im dałeś popalić. Ach, to było piękne.
kurwa, straciłem 50 orenów.
Dwa, przez plecy. I w łeb.
Misklik.
Wreszcie będę mogła wyjść z domu, nie naciągając kaptura na głowę. Dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję.
Bez przesady, nie ma za co.
Ależ jest! I dobrze pamiętam, co obiecaliśmy w zamian za pomoc. Będziemy zachwalać sztukę Irina, aż zedrzemy sobie gardła.
Ile za to chcecie?
Nic, ty pomogłeś nam, to teraz my pomożemy tobie. Zobaczysz, spędzimy do teatru pół miasta.
Przygotujemy się szybko i ruszamy na ulicę. Do zobaczenia!
No, to gitara. Tylko proszę mi oddać moje 50 orenów. <laughs> Dobra, udaj się do doku i zwerbuj ochroniarzy. Nie ma problemu, widzowie, udajemy się w tej chwili, w tym momencie tam się udajemy. Dobra, widzowie, jesteśmy w dokach. Zobaczymy, gdzie są ci... Kto tu jest? O, witam, witam. Nie chcecie może się... Nie, jednak nie chcecie.
Witaj.
Ochroniarzy trzeba... Aha, no ta. To będzie ciekawe, widzowie.
Ładna walka, niezła praca nóg.
Przyszedłeś zmierzyć się ze mną albo z Halem?
No pewnie.
Wiedźmin przeciw bestii z Metiny! Instynkt zabójcy kontra pierwotny szał!
Chcę was zatrudnić do ochrony.
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Oczywiście, że tak.
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
<laughs>
Trafiłeś pod zły adres. Nas interesuje walka.
A może załóżmy się, jeśli pokonam Hala, pójdziecie pracować dla mnie za darmo.
Widzisz, Hal nie przepada za teatrem. Sprawy sercowe. Pomińmy szczegóły.
Ojo, jak mi przykro.
Żeby go przekonać, trzeba czegoś ekstra. Zmierz się z nami dwoma naraz. A? Walka stulecia. Wiedźmin kontra dwugłowy smok z Metiny.
No dobra, nie ma problemu.
A jak przegram?
Na pewno przegrasz. Wtedy zapłacisz podwójnie, ale będziemy dla ciebie pracować.
Dobra.
Dobrze, mogę zmierzyć się z wami dwoma naraz.
Najpierw daj pieniądze. Jeśli przegrasz, to zostaną u mnie.
Sprawa honorowa.
Podwójna stawka, tak jak... Jeśli wygram, wraca do mnie.
Hal, kończ z tamtym, mam coś ekstra!
To będzie, widzowie, ciężkie, coś mi się wydaje. Którego pierwszy? Hala. O kurde.
Teraz z lewa zachodź, z lewa!
A i unik, kurwa, Gerwan! Co ty robisz, debilu? Gerwan, kretynie.
Żałosne.
Hal jest słaby. Hala pierwsze zlikwidujemy. Knockout będzie na Halu. Dobra, Hal.
Za śmierć!
Ten będzie trochę... O, dobra, jednak nie.
Jesteś już ścierwem!
Hal był zmęczony po ostatniej walce. Mogę go podpalić? Nie, no może lepiej nie. A Gerwan zamiast się ruszyć, to stoi w miejscu. Uniki zamiast zrobić. To był twój błąd. Oj, oj, jak mi przykro. Gdzie jestem? Oddawaj kasę.
No, dostać taki piękny wpierdol to nieczęsto się zdarza, co Hal? O nie miał, ale widzę po jego gębie, że mu się podobało.
Powtóreczka.
Czas trochę odsapnąć. Możemy pójść i ochraniać, co tam chcesz. Za darmo, co Hal? Masz z powrotem swoje pieniądze i niech cię głowa nie boli. Zdążymy przed przedstawieniem.
No i to mi się podoba, dobra. Udało się, widzowie. Tylko mi się wydaje, że chyba dialogi są trochę za cicho. Może je trochę tutaj podgłośnię, a uciszę na przykład muzykę. Dobra, widzowie, udajemy się do tej Iryny całej. Uspokój się tam.
Ribowi zawsze wiatr w oczy, co?
Jak to mówią, Bard musi być mowny, a Wiedźmin łowny. Wszystko gra.
Śmieszne.
Teraz starczy jeden donos i zaraz na stos zaciągną.
Dobra, to donoszę na ciebie. Dobra, witaj, babeczko, zapiszmy sobie. Irina, słuchaj się.
O, jesteś.
Udało mi się nająć ochroniarzy.
Świetnie. Jedna rzecz załatwiona.
Jedna?
Omówmy tekst sztuki.
To jest całkiem nieźle napisane.
No, sam pisałem.
Byłam gotowa narazić się na kompromitację dla Dudu, ale widzę, że to może być coś naprawdę interesującego. Wiem już nawet, kogo obsadzić w rolach sługi, Wiedźmina i królowej, ale zastanawiam się nad księciem i księżniczką.
Zastanówmy się nad księżniczką.
Zastanówmy się nad księżniczką. To mała rola, ale ważna. Kto mógłby ją zagrać?
Priscilla.
Priscilla to dosyć oczywisty wybór. Jest młoda i ładna, ale ja mam jednak <laughs> większe doświadczenie sceniczne.
No to Priscilla będzie. <laughs>
Niech zagra Priscilla. Nie obraź się, ale większość ludzi...
Zwraca większą uwagę na wygląd niż na umiejętności. Rozumiem. Dam jej znać. Na pewno świetnie się spisze.
Ojo, jak mi przykro. Kto zagra Wiedźmina? No to chyba oczywiste, nie?
Kto zagra Wiedźmina?
To amator, nie pracowałam z nim jeszcze, ale jestem przekonana, że w tej roli sprawdzi się znakomicie.
Rozumiem, że niedawno dołączył do zespołu.
Poniekąd. No nie udawaj, że nie wiesz, o kim mówię. No chodzi o ciebie.
To dobry pomysł.
To dobry pomysł.
Zajebisty.
Nie sądzę, żeby udało mi się porwać publiczność, ale najważniejsze, żeby Dudu mnie zobaczył.
Ale postarasz się wypaść dobrze, prawda? Nauczysz się tekstu.
Tak, nauczyłem się już.
Staram się, oczywiście.
Pogadajmy o roli księcia. Może ja zostanę księciem.
To kogo widzisz w roli księcia Dopplera?
Waham się między dwoma kandydatami. Bezpiecznie byłoby wziąć Abelarda Ryzę. Jest w naszej trupie od dawna, warsztatowo bez zarzutu, ale tłumów raczej nie porwie.
Jaka jest druga opcja?
Maksym Bollier. To wspaniały aktor i publiczność go uwielbia, ale niestety nigdy nie można mieć pewności, czy przyjdzie na przedstawienie trzeźwy, ani czy w ogóle przyjdzie.
Aha. No i co tu widzowie wybieramy? Dawaj chłopa pijanego.
Zaryzykujmy i dajmy tę rolę Maksymowi.
Ostatnio miał dobry okres, więc może nas nie zawiedzie.
No. Może. No to obsadę mamy ustaloną.
Obsadę mamy ustaloną.
Obsada.
Na to wygląda. Jesteś gotowy rzucić się w wir kariery aktorskiej?
Oczywiście, że nie.
Przejrzałem tekst, zanim do ciebie przyszedłem, tak z ciekawości, więc możemy zaczynać choćby zaraz.
No, to nie traćmy czasu. Chodźmy na scenę.
Aha. To już?
Zoltan? Co tu robisz?
Słyszałem od Priscilli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę.
Nie, nie główną.
I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy?
Nie.
Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem.
Powodzenia.
Dzięki, dzięki. Oho, będzie akcja, widzowie. Uwaga, Gerwan będzie grał przedstawienie.
Panie i panowie!
I Dudu.
Cni obywatele świętego miasta Novigrad! Witajcie!
Witajcie.
Zapraszamy na wyborną komedię pod tytułem Ocalenie Dopplera! Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa, w księcia wcieli się ulubieniec publiczności Maksym Bolier!
Ciekawe, czy przyszedł.
W roli księżniczki ujrzycie zaś prześliczną, przeuroczą trubadurkę o słowiczym głosie Priscillę!
Jej! Uhu. O, kotek. Akt pierwszy. Ale tłumy Novigradu normalnie. <laughs>
Królowo, ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu.
Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. A ja winka łyknę, tak dla kurażu.
To ja też poproszę.
Wiedźminie, wzywam cię w arcy delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę. A w nagrodę dam złoto, rubiny i kołdry puchowe.
Zabijanie potworów to moja natura.
Zabijanie potworów to moja natura i praca. Nie robię tylko tego dlatego, że tak się opłaca.
Aha, śmieszne. To tyle.
Geralt łyknął haczyk, plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawię, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne, głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze.
Ech, żałować będzie kochanka me dziecię. Ale przecież nie wezmę bestii za zięcia, no przecie.
I koniec aktu drugiego, pierwszego.
Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny.
A potwora ani widu, ani słychu.
<laughs> Może wśród gości... O!
Może wśród gości kręci się po cichu.
Po cichu.
Widzowie, ja się przygotowałem do tej sztuki, żeby nie było. Akt trzeci.
Ukochana, długo skrywaliśmy nasze ogniste uczucie.
Aha.
Całe miesiące wstrzymywałem trafiące mnie chucie. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. A potem w komnacie <coughs> sedrę cię sukienkę.
No chłop chyba jednak przyszedł pijany.
Zgadzam się, ukochany, zgadzam!
Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli.
To się zgadza.
Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli.
No i co? To tyle? Czy ja będę coś mówił?
Zdrada! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! Czuję, że zaraz wlezie ze mnie niecna kreatura!
Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią.
Ale mam maskę. Pierwsze słyszę.
Pierwsze słyszę o romansie ludzi ze zmiennokształtną bracią.
To potwór, o którym mówiłam, Wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie.
Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham!
Chować miecze, bać się Dopplera to głupota. Zaręczam, to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie.
Lecz charakter. Chyba tak.
Lecz podły charakter, właściwy temu słudze.
Charakter. <laughs> Charakter.
Masz rację, Wiedźminie, to sługi podszepty. Nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty.
No. Sługę zabić.
Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie.
Na jak?
Morał tej historii, dobrzy ludzie, jest taki.
Nie jest potworem?
Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki.
Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela.
Litości?
Straż! Wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę!
Hola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy!
Panie władzo, no już, dawajcie na scenę!
Zakujcie tego zdrajcę w dyby!
Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie.
Ty, Dudu.
Wkrótce potem Doppler i księżniczka ślub wzięli, a na czas wesela nawet sługę wypuszczono z celi.
Ależ to pięknie zagrałem.
Miejsce Dopplerów jest na stosie. Palić ich trzeba! Daj spokój, nie widzisz, że to żarty są? W komedii to i gul mógłby księciem zostać. Nie przeżywaj, kurde.
No, kurde. Będzie akcja? A jednak nie. Myślałem, że się będą napieprzać pod sceną. Dziękuję, dziękuję. Wiem, że byłem zajebisty. Jest i Dudu.
Geralt, jak wam się udało mnie rozpoznać?
Witaj, Dudu. Słyszałem, jaką skurwiel zostawił ci pamiątkę na twarzy.
Czyli wiesz o wszystkim. Spotkałeś Ciri?
Nie.
Nie, ciągle jej szukamy.
Geralt! Świetnie ci poszło. Już dawno się tak nie uśmiałem. Jak opowiem chłopakom, to nie uwierzą.
Możesz mi wyjaśnić, jak udało wam się z Jaskrem narazić jednocześnie Roywenowi, Skurwielowi i Straży Świątynnej?
Nie tak to planowaliśmy.
Zoltan, uspokój się.
Wiem, że Ciri wróciła po ciebie do Skurwiela. Jak udało ci się potem uciec?
Chciałem biec za nią, ale pewnie bym jej tylko zawadzał. Krzyknęła, żebym zmienił postać i znikał stamtąd. Szukałem ich potem, Ciri i Jaskra, ale jakby wyparowali. Wystraszyłem się i codziennie podszywałem się pod kogoś innego. Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem zmienić się w Ciri, żeby zmylić tych, którzy jej szukali, ale...
Ej, że... Czekaj no, cudaku. Geralt, a kiedyś ty ostatnio widział Cyrillę, he? Dawno, co?
Tak, dawno.
Ja też.
Bardzo dawno.
Teraz to duża pannica musi z niej być. Dudu, zrób nam przysługę i zmień się w nią. Na chwilę.
To jest słaby pomysł.
Geralt?
Nie trzeba.
Nie, nie trzeba. Na pewno poznam Ciri, kiedy ją zobaczę.
Ja tak tylko pomyślałem, że może byś chciał... Ale chyba nie gniewasz się na mnie, Geralt, co?
Nie.
No, to mi ulżyło.
Gniewam się.
A co z Jaskrem? Udało wam się go znaleźć?
No właśnie nie.
Dorwali go łowcy czarownic, ale mamy też dobre wiadomości.
Menge nie żyje.
Menge nie żyje.
Ach, dobrze, że ktoś go w końcu załatwił. Chociaż pewnie na jego miejsce przyjdzie ktoś podobny, o ile nie gorszy.
Niekoniecznie. Czuję w kościach, że to może być całkiem przyzwoity jegomość.
O czym on mówi?
Z twoją pomocą możemy uwolnić Jaskra.
I co miałbym zrobić?
Będziesz musiał podszyć się pod Mengego i wydać rozkaz przeniesienia Jaskra do Oxenfurtu.
No.
A potem my urządzimy zasadzkę w wąwozie i odbijemy go.
Zaraz, chwilę, jak ja mam wejść w rolę Mengego? Nie wiem nawet, gdzie trzymają Jaskra.
Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej.
Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej. Sam będziesz musiał ustalić, gdzie dokładnie.
A co, jeśli to wyda im się podejrzane i zaczną mnie pytać?
Założę się, że nikt nigdy nie zadawał dowódcy łowców czarownic zbyt wielu pytań. Poza tym jesteś Dopplerem, nie? I jeszcze podobno aktorem. Dasz sobie radę w każdej sytuacji. Jeśli zrobi się gorąco, możesz na przykład pójść za róg i zamienić się w cyzatą babę albo, bo ja wiem, w kawkę.
Dobrze gada.
Jasne. Dzięki.
Poradzisz sobie.
Poradzisz sobie. Wszyscy myślą, że Menge zaginął, więc możesz opowiedzieć im dowolną historyjkę.
Moi chłopcy przygotują zasadzkę w wąwozie. Geralt do nas dołączy i będziemy czekać na wieści.
Ale jak mam się z wami skontaktować jako Menge i przekazać, że konwój wyrusza?
Będziesz musiał coś wymyślić. Zmień się w gołębie pocztowego albo coś.
No, wszystko jasne? Dudu jazda na Wyspę Świątynną. Ja idę zwołać drużynę i czekamy na ciebie, Geralt.
Tak. Do zobaczenia w wąwozie.
No.
Zaraz, chwila. A co potem? Nie oczekujecie chyba, że zostanę na stanowisku jak Szapeli, tylko od czasu do czasu kogoś spalę dla zachowania pozorów.
Nie. Oczekujemy, że po wszystkim przyjdziesz do Szałwi i Rozmarynu, gdzie wszyscy się spotkamy.
I narąbiemy jak dzikie borsuki. No, ustalone? To do roboty.
Zoltan, nie nakręcaj się, dobra?
Świetnie ci poszło. Nie pomyliłeś się ani razu.
A jak ogólnie oceniasz nasze przedstawienie?
No widzisz, nauczyłem się. Średnio.
Publiczność chyba nie wszystko dobrze zrozumiała, ale to normalne. Ważne, że dzięki maskonurom przyszło naprawdę sporo ludzi. Szkoda tylko, że Maksym przyszedł pijany. Niektórzy zażądali zwrotu pieniędzy za bilety. Proszę, to twoja garza. Muszę przyznać, że twój styl grania jest cokolwiek minimalistyczny. Pobierałeś nauki w jakiejś szkole?
Tak, w Kaer Morhen.
Kaer Morhen. Minimum środków wyrazu, maksymalny efekt. Dziękuję za pieniądze.
Ciekawe, ile dostałem. Ciekawe, zobaczymy, widzowie, ile otrzymałem za ten występ. 2 punkty doświadczenia, bogactwo.
Patrzajcie, jaka pokraka.
Widziałeś tych biedaków, co z Velen uciekli?
20 koron. A za bilety ile? 50 nowigradzkich koron. Czemu za takie zadania są 30 koron jeszcze? Czemu za takie zadania są takie małe punkty doświadczenia? Nie mogę tego zrozumieć. Jeszcze 50?
Zaraza.
Za co ja to tyle dostałem? Niech żyje sztuka.
Jeszcze coś dostanę? Poeta w opałach, no to już mu pomożemy. Aha, i to tyle. Dobra widzowie, no to w następnym odcinku będziemy ratować Jaskra z opałów, więc oczywiście trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinka, na razie, papatki, hej, jo!